Dobry dzień wszystkim. Nadszedł ten moment, w którym witam się z Wami osobiście, z tej strony Adam z kanału Simulation Games Geek. Naszą wspólną przygodę z grą Cities Skylines chciałbym rozpocząć od pokazania Wam Riverlandu i krótkiego przedstawienia planów na dalszą jego rozbudowę. To, co widzicie w tym momencie na swoich ekranach, to ścisłe centrum i jednocześnie najstarsza część miasta. To właśnie od tego miejsca chciałbym rozpocząć gruntowne zmiany w swoim mieście. Rozpoczynając zabawę nad tą mapą, kilku rzeczy nie przewidziałem, a poza tym wiecie, no jak to w życiu, miasto się rozbudowuje, a teraz trzeba na te zmiany odpowiednio zareagować. Przede wszystkim chciałbym zamienić to osiedle domków jednorodzinnych na ścisłą zabudowę o dużym zagęszczeniu. Trochę rejonów mieszkalnych, trochę handlowych. Chciałbym także poprowadzić trasę od tego ronda przez okolice dworca kolejowego, mniej więcej w śladzie tej drogi, do skrzyżowania z drogą biegnącą od rejonów przemysłowych do węzła autostradowego w okolicach stadionu piłkarskiego. Podobnie ma się rzecz z tym osiedlem domków. Tutaj także zamieniamy to wszystko na rejony o dużym zagęszczeniu, zarówno handlowe, jak i mieszkalne. Przebudowa centrum miasta to także świetny moment na to, aby rozszerzyć granice tej dzielnicy za tory kolejowe, gdzie w tym momencie znajduje się rejon przemysłu drzewnego. I tak oto przemysł ten eksmitowałbym gdzieś daleko za tereny mieszkalne, a w jego miejscu zbudował dzielnicę mieszkalną i handlowo-usługową z jakimś fajnym parkiem czy jakimiś innymi terenami rekreacyjnymi. Po sąsiedzku mamy osiedle domów jednorodzinnych, którego za bardzo bym nie tykał. Jedynie może dorzuciłbym tutaj trochę stref, zagęszczając tę zabudowę. Wielki dylemat za to mam na tym terenie zamkniętym torami kolejowymi, autostradą i trasą biegnącą z centrum miasta. Waham się pomiędzy terenami przemysłowymi a terenami handlowo-usługowymi. Bardziej skłaniałbym się może ku terenom przemysłowym. Mamy tutaj świetną infrastrukturę już gotową, mamy bliskość autostrady, bliskość torów kolejowych, ale też nie do końca mam wrażenie, czy taka ilość terenów przemysłowych w tym miejscu byłaby rozsądna. Napiszcie mi może w komentarzach, co wy o tym sądzicie, a może znaleźlibyście jeszcze jakieś inne zastosowanie dla tych terenów.
Chętnie, chętnie przeczytam Wasze opinie. Ostatnią rzeczą, jaką chciałbym poruszyć w tym odcinku, to brak linii tramwajowych. Przy przebudowie centrum będę chciał już przygotować infrastrukturę pod ten środek komunikacji. Tylko zastanawiam się, w jaki sposób mam poprowadzić pierwsze linie tramwajowe i które dzielnice połączyć w pierwszej kolejności. A może wy byście mi coś zaproponowali? Napiszcie w komentarzach swoje propozycje. A dla wszystkich, którzy bardziej chcieliby się wgryźć w infrastrukturę miasta, w linku pod filmem umieszczę mapę z aktualnym jego planem. Gorąco zachęcam do wspólnej pracy nad miastem. Mam nadzieję, że choć trochę zainteresowałem Was Riverlandem. Podzielcie się ze mną w komentarzach swoimi pomysłami czy uwagami. Myślę, że tym razem to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło w coraz to chłodniejsze wieczory. A na koniec trochę ujęć z miasta. Cześć!